Okej.
Pan burmistrz Wojciech Gdesz. Panie burmistrzu, powiedział pan, że żołnierze to wasi przyjaciele.
Trzeba powiedzieć, że mundur żołnierza Wojska Polskiego w Kuźni Raciborskiej jest jakby już stałym elementem. Chciałem też podkreślić, te ostatnie tygodnie, miesiące w sposób szczególny też pokazały wartość obecności żołnierzy Wojska Polskiego, jak chodzi o kwestię też obrony też cywilnej, ale tak jak powiedziałem w swoim przemówieniu dzisiaj, w każdej sferze współpracujemy z żołnierzami, zarówno Wojskami Obrony Terytorialnej, 13. Śląskiej Brygady Obrony Terytorialnej, teraz w sposób szczególny tutaj na miejscu Kompanii Saperów, ale też 6. Batalionem Powietrzno-Desantowym z Gliwic, no i też bardzo bliska współpraca z Wojskowym Centrum Rekrutacji. Przyjaciele planują i realizują wspólne projekty i faktycznie tak się dzieje.
Dlaczego to jest takie istotne, że ci żołnierze akurat stacjonują tutaj w Kuźni Raciborskiej?
Mądrość dowództwa to jest jedno, ale z punktu widzenia samorządu jesteśmy w takiej części województwa, która jest otoczona lasami. Mówimy tutaj o położeniu też u nas między jednym zbiornikiem a drugim zbiornikiem, o Odrze, o Rudzie. To też z punktu widzenia obrony cywilnej też podczas ostatnich wydarzeń wrześniowych pokazało obecność też na stałe u nas żołnierzy, też zdolność też do przyjęcia tych sił z zewnątrz. No to wiele znaczy, dlatego jest tak ważne, ze względu chociażby, tak jak powiedziałem, bezpieczeństwa mieszkańców.
To wiele znaczy i świadczą o tym słowa, że pan dzisiaj tym żołnierzom powiedział: jesteście w domu, jesteście u siebie.
Jak najbardziej. Są w domu, są u siebie, ale proszę też zwrócić uwagę na słowa pana pułkownika i moje, że wielu z żołnierzy służących w Wojskach Obrony Terytorialnej, w sposób szczególny w Kompanii Saperów, to są mieszkańcy ziemi raciborskiej. Ta dyslokacja z Bytomia tutaj na ziemię raciborską, do Kuźni Raciborskiej związana jest z tym, że wielu żołnierzy, jak pięknie zostało powiedziane, córek i synów ziemi raciborskiej jest w mundurze Wojska Polskiego. Znają tutaj każdy kawałek ziemi. To też wzmacnia jakby skuteczność i poczucie bezpieczeństwa.
Panie burmistrzu, jeszcze wyłapałem jedno słowo z pana przemówienia. Podziękował pan swojemu poprzednikowi, panu Pawłowi Masze. Nieczęsto dziękuję się poprzednikowi, pan to podziękował, bo to jakby za jego czasów podejmowano tę decyzję.
Jak najbardziej. Ówczesne dowództwo Wojsk Obrony Terytorialnej, później pan pułkownik Paweł Piątkowski, ale też staranie ówczesnego burmistrza, pana Pawła Machy. Trzeba umieć to dostrzec, trzeba umieć podziękować to starania pana burmistrza Machy. Dlatego też dzisiaj chciałem panu burmistrzowi Pawłowi też jeszcze dzisiaj, teraz osobno, za pośrednictwem mediów podziękować. To była mądra i dobra decyzja.
Okay. Dziękuję.
Dziękuję.